Kameruje się?
Yes, of course.
Siema, jestem Marek. W dniu dzisiejszym obchodzimy urodziny Karzełka. Wczoraj, jak widzieliście, zapewniłem mu masę, ale to naprawdę masę atrakcji. A dzisiaj zrobimy Karzełkowi prezenty oraz wyprawimy mu przyjęcie niespodziankę. Jak widać, Karzełka nie ma aktualnie z nami. Dojdzie on dopiero do domu mojego ojca, gdzie odprawimy mu całą imprezę. Jak możecie zauważyć, tam znajduje się sklep z zabawkami, gdzie kupimy mu drobne prezenty. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie taki sam czerwony przycisk, który znajduje się na moim palcu tam na dole i zapraszam do oglądania. A w komentarzu możecie napisać sto lat Maciek, żeby zrobić mu prezent urodzinowy. Przypominam, że są to jego osiemnaste urodziny. Zapraszam.
Panie Kruszwil, on pana przedrzeźnia!
Nieprawda!
Bo to głupek.
Przedrzeźniał!
Nie, nieprawda, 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 nieprawda.
Przedrzeźniał z tyłu! Przedrzeźniałeś!
Bo to głupek.
Dobra, nieprawda! Nikogo nie przewrócę.
Prawda? Kameruje się?
Tak, tak.
Słuchajcie, wybraliśmy idealny prezent dla Karzełka. Naprawdę lepszego prezentu nie można było tutaj znaleźć. Na początku myślałem nad jakimiś klockami, nad jakąś lalką, nad jakimś domkiem składanym, ale słuchajcie, kiedy zobaczyłem to, to po prostu nie mogłem się powstrzymać. To są sportowe samochody w wersji karłowatej. Stwierdziłem, że idealny będzie McLaren, marka premium, prawie jak Lamborghini. Swoją drogą, mój ojciec ma prawdziwe Lamborghini, tak więc tak się prezentuje ten samochód. A teraz pokażę wam, jak to wszystko brzmi.
Ryk silnika.
Tak więc mamy tutaj ryk silnika.
Bang, bang.
Co lepsze, auto ma automatyczną skrzynię biegów. Możemy sobie wyciszyć wydech, jeżeli będzie nam przeszkadzał. E, automatyczna skrzynia biegów działa w taki sposób, że po prostu tutaj sobie przestawiamy. Mamy trzy biegi, wciskamy raz i lecimy. Tak więc takie coś kosztuje dwa tysiące trzysta złotych, ale myślę, że dla Karzełka warto. Karzełek będzie naprawdę zadowolony.
To Marek może wsiąść tam i już odjedź. To będzie się męczył.
Ja bym chciał.
Nie, ty za dużo jesteś.
Nie.
Nie no, leci petarda.
Panie Kruszwil, a mógłbym się przejechać?
Nie, bo ty jesteś za gruby.
Nie.
A patrz, a tu się jeszcze drzwi otwierają, co nie?
Ale ja nigdy nie miałem.
Właśnie, właśnie.
Jak to się robi?
Zobacz, tak.
No nie chodź tutaj.
Otwierane, otwierane drzwi do góry.
No.
No to to jest kosmos, nie? Jest jeszcze klakson, jakby kogoś na swojej drodze spotkał. Myślę, że to jest naprawdę idealny prezent. Oprócz tego oczywiście kupimy jeszcze inne rzeczy, ale nad czym musimy się zastanowić. Tymczasem olejnik, jedź do kasy.
Ja?
No jedź!
Kurde, przecież ja się tu nie zmieszczę. Nie, no to ja pedały.
No podnieś to! Masz, to jest dla Karła, nie dla ciebie.
Nie no, nie no, nie, no to, no to ja tak nie, ja nie będę go nosił.
Masz. Trzymaj to.
Dobra.
Tak więc myślę, że teraz Karzeł będzie za to całował mnie po stopach. <laughs> No, powiem ci, że to w połączeniu z tym jest naprawdę zajebiste. Patrz, to samo jeździ. Tak więc jeżeli karzełek gdzieś mi ucieknie, to szybko biorę pilota i bez problemu mogę karzełka sprowadzić z powrotem. Ale powiem wam, że to były naprawdę dobrze wydane pieniądze.
Daj się przejechać.
No, masz, masz olej. Patrz, ty, zobacz, to są lampy LEDowe.
A czekaj, ja tutaj odpalam jeszcze.
Patrz na to, widzisz to?
Czemu nie ma ryku silnika?
No zaraz będzie.
Poczekaj.
Podgłośnij.
A światła włącz jeszcze. Zobacz, zobacz, zobacz. Patrz, tutaj do góry światła robisz.
Wow.
Zobacz, tak, tak. Ja cię kręcę! Co to jest?
Nie no, powiem ci, że to jest, to jest najlepsze chyba, co w życiu kupiłem. Naprawdę. No, aż nie dowierzam, że po prostu takie coś zostało stworzone. Przepiękne światła.
A, pod górkę też.
Jedzie to mało powiedziane, to zapieprza.
No kurde.
Tylko kwestia tego, jaki problem będzie, jeżeli tutaj wsiądzie karzełek. Czy w ogóle to pojedzie. Ale póki co o tym się nie martwimy. Kolejnym elementem, który musimy zapewnić karzełkowi w ten piękny dzień, jest tort urodzinowy. Zatem udajmy się do cukierni, gdzie kupimy tort.
Panie Kruszwil, a ja mógłbym wybrać torcik?
Panie Kruszwil?
Tak.
Jaki panie Kruszwil?
No panie Kruszwil.
Panie Marku Kruszwil.
Panie Marku Kruszwil, ja wybiorę torcik, bo ja miałem w rodzinie wujka, ciocię w cukierni.
To, to weź się pani spytaj, czy są torty karłowate.
Dobrze, dobrze, nie ma sprawy, panie Kruszwil. Przepraszam, są może torty karłowate? Karłowate, dla karła, dla karłów takie.
Musisz kupić jakiegoś torta.
No to ja bym poprosił dla karła taki odpowiedni. Nie ma żadnego tortu?
Mini tort, mini spytaj się.
Ale nie ma, jest ciasto. Może...
Przecież jak ja widzę, że tutaj są torty, no...
Pani skłamała. Nie to...
Nie, to ja bym chciał torta. Tort Cassis. Pożyczkowy. Poproszę.
Panie Kruszwil, ja mam uczulenie.
Widzisz, tak ciężko zamówić torta?
Ale ja mam uczulenie na porzeczkę.
No to nie proste, przecież ty nie będziesz jadł, to logiczne.
No ale kawał, kawałka.
To nie jest dla ciebie. I będę dzisiaj jadł z moim synkiem Karzełkiem.
No nie.
Albo jest jeszcze jeden taki tort?
Dla mnie?
Nie dla ciebie, dla mnie.
No...
Jeszcze jeden taki sam. Taki sam. Ewentualnie w innym kolorze jak będzie.
Panie Kruszwil, ja też chciałem.
Ale ty nie możesz dostać torta.
No ale dlaczego?
Ponieważ mało zarabiasz. Ten tort kosztuje siedemdziesiąt złotych. To znaczy, że musiałbyś na niego pracować półtorej dnia, z tego co ja wiem.
No to ja podkręcę obroty.
Musiał...
Podkręcam, podkręcam.
Niby taka słaba cukiernia, a jednak mają dobre ciasto. Jedne z lepszych, mi się wydaje.
Mało, mało, my chcemy więcej. Nam ciągle mało, dziś będzie się tu działo.
Dostałeś bułeczkę? Jedziemy. Masz już chyba energię.
Panie Kruszwil, ale niech pan usunie, usunie.
Proszę przeprosić.
Przepraszam, usunie pan?
Proszę jechać.
Dobrze, już jadę. A mogę jeść podczas?
Nie, oddawaj.
Nie!
Oddawaj.
O Boże!
Oddawaj.
Bez
Oddawaj, w tej chwili oddawaj.
Zagryzka!
Oddawaj, w tej chwili. Idź za okno.
Nie! Nie! Moje! Moje!
Olejnik! Dobra, uciekamy.
Moje! Moje to było!
Już bierze dzisiaj z królewiczem ślub. Lecz spotkała się królewna z czarodziejem, który lustra włożył do jej stóp.
A ojca dzisiaj nie ma w domu jeszcze, ale pewnie za godzinę przyjdzie. Ojca nie ma.
Nie ma?
Zgaszone światła.
Panie Kruszwil, ja bardzo się boję tego pana. To jest pana tata, tak?
Co?
Pana tata?
No mój tata.
Ja się go boję.
Ktoś stoi za nami.
Stoi?
Chce przejechać.
To niech sobie poczeka, pan Kruszwil teraz nagrywa.
No, nie możemy przepuścić.
Panie Kruszwil, wyjść, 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 panie Kruszwil.
Jaki, jakiś buntownik. Wypadałoby.
To zaraz tutaj ustawimy, bo to pan Kruszwil nagrywa, nie można mu przerywać.
Właśnie. Ojca nie ma w domu, ale za niedługo będzie, już się dowiedziałem. Dzisiaj akurat nic nie kradniemy, nic nie robimy tutaj, także bez problemu ojciec może tutaj być. A gdzie są w ogóle torty?
Panie Krusz...
Przeproś dwa razy.
Panie Kruszwil, przepraszam.
Jeszcze raz.
Panie Kruszwil, przepraszam.
Idź po to. Nie mogę tolerować takiego zachowania.
Panie Kruszwil.
Jest stół, ale nie ma na nim tortów. Po co ja te torty kupiłem?
Panie Kruszwil, już idę, już pokrojone, przyniosę od razu.
Nie mają być pokrojone.
W całości, w całości będą.
W całości.
Przepraszam, panie Kruszwil.
Szybko.
Już, już, już idę. Torty, torty, to są torty.
O, siema operator.
O, szoferek. Dobrze, że jesteś, masz torty.
Ty, chodzą. Co to?
Torty, torty trzeba zanieść.
Torty? Dobra. Daj, zaniosę ci operatorku, mój kochany.
Dobra. Masz, spoko. Dobra, to chodź, idziemy. Dobra, szoferku, daj mi, daj mi już, bo Marek...
Co ci dać? A po co?
Torty daj, bo Mar Marek powie, że, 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 że to nie ja noc zniosłem.
Aha. To wszystkie ci dać? Czy ten mam jeden wziąć?
Wiesz co, nie wiem.
Dobra, dobra, to nieważne, idź.
Dobra, to trzymaj, mam, mam jedno. Panie Kruszwil! Mam torty, torty mam, proszę, proszę.
Daj mi torty.
Proszę, panie Kruszwil.
I wyjdź. To nie jest dla ciebie.
Przepraszam. Przepraszam, ale jeden miał być
A kto to
Ja mam jeszcze jeden.
dla mnie.
jest?
Ja? To ja, szofer.
Ale spotkałem go.
Jeszcze jeden mam.
Kupiłeś?
Nie, nie, to mój, to mój.
Tak, kupiłem. Za własne pieniądze.
Nie, to mój jest, to mój.
O, to też ty kupiłeś?
Tak, ja kupiłem.
Nie, nie.
osiemnaście.
osiemnaście kupiłem ja.
Kłamie, kłamie,
Ty to szofer jednak jesteś najlepszy.
Ja wiem, ja wiedziałem wszystko, co jest.
kłamie.
Już bierz przykład z szofera, zobacz.
Ale
No właśnie.
Kupił torta, a ty co?
kłamie. To dla mnie jest tort.
Bez niczego przychodzisz?
To jest dla mnie.
Dla ciebie tort? To dla,
Wyjdź!
To, to jest dla mnie.
to dla Maćka ka...
Wyjdź!
To dla mnie miał być. Ja miałem...
Wyjdź stąd!
A, panie Kruszwil, no panie Kruszwil.
Słyszysz? Wyjdź stąd! Już!
Masakra.
Powiedz mu coś!
Wyjdź, proszę wyjść.
Panie Kruszwil,
W tej chwili!
Proszę wyjść.
błagam. Panie Kruszwil, dobra, już idę.
Idź.
Szofer, już, już, już idę.
Do zobaczenia. Pa, pa.
Ostatnio się nie wykąpałem, to może teraz tutaj sobie usiądę i sobie przemilczę tą żenującą chwilę. Już nie wiem, co mam zrobić. Jakaś masakra. Cały czas wszystko moja wina, moja wina. Operator to, operator tamto. Co ja mam zrobić w końcu? Ja nic nie robię. Dobra, za dwadzieścia minut pójdę tam do nich. Słyszałem, że ktoś przyszedł przed chwilą, zobaczymy.
A czego ty tu chcesz?
Panie Kruszwil, ja przepraszam, naprawdę.
Za co przepraszasz?
No...
Zaprosiłeś go?
On przyszedł za mną nagrywać.
A.
A wiesz co zrobił?
Nic.
Przychodzi tutaj z pustymi łapami.
Nic nie zrobiłem.
Myśli, że tak po prostu wklepie się na urodziny do Karła.
Nie. Nieprawda.
Nic nie przyniósł.
Masakra.
Nawet szofer, który nie ma
Nieprawda.
No ja, ja torty przyniosłem, no.
pieniędzy, przyniósł torty.
Nieprawda, to ja je przyniosłem.
No nie, no nie kłam.
Sał.
Jak chcesz, to możesz być tutaj, ale na balkonie, na zimnym.
Nie.
No tylko, no ogrzewanie
Tylko cicho bądź
Panie Kruszwil.
masz tutaj.
I bez butów.
jeszcze, nie?
No dobrze, panie Kruszwil, nie mam na sobie.
I na balkonie siedzi.
A potem ciepłą kąpiel chociaż.
Nie ma opcji. I karzełek przyszedł.
Znów coś.
Karzeł?
Na balkon w tej chwili.
Przepraszam, już idę. Już, panie Kruszwil.
Balkon jest też ogrzewany, masz szczęście.
Panie Kruszwil!
Cicho siedź.
Nie no, zimno, szofer. A ty nic nie powiesz?
To.
Kłamałeś.
Tomek.
A mogę wyjść już?
Nie, siedź na balkonie.
O, Tomka my lubimy. Weź.
Tomek, Tomek!
A gdzie karzełek?
Tomek!
Jeszcze nie ma karzełka.
No wiem, wiem.
Tomek, powiedz!
Siedź na balkonie!
Dobrze już, a mogę usiąść tu?
Nie!
No proszę!
Ja ci dam jeszcze, jeszcze
Prezentu nie.
Nie, panie Kru...
będziesz mi na krześle siedział.
Panie Kruszwil! Nie, no proszę!
Nie będzie siedział na krzesłach.
Panie Kruszwil!
Co ty sobie myślisz?
No panie Kruszwil!
Na stoliku tylko nie siadaj.
No nie!
A tylko zobaczę, że siedzisz na stoliku. To pożałujesz.
Dobrze, nie będę, nie będę.
No panie Kruszwil, no! Zimno tu. Nie, nie, znowu.
Mogę ci maksymalnie tyle uchylić.
Zostałem? No dobrze, dobrze. Tutaj świeże powietrze, żeby naleciało mi.
Świeże powietrze.
No tak.
O, Karzełek przyszedł!
Co to jest?
Siema!
No urodzinki.
Siema, Karzeł.
Wszystkiego najlepszego z okazji osiemnastych urodzin, Karzełek.
Wszystkiego najlepszego.
Dzięki, dzięki.
Zobacz, jakiego masz prezenta.
No, bryka jest konkretna.
No, elegancko.
O, nie, co to jest?
Cześć Maciek!
Lambo? Nie, to McLaren, McLaren, tak,
McLaren?
McLaren.
McLaren.
Co, idziemy testować?
Cześć! Cześć Maciek!
Czekaj, ty też Lambo, tak?
A, Maciek, słyszysz?
Mówiliśmy musisz wymyślić życzenie jakieś.
Cześć Maciek! Maciek, cześć!
Maciek, on przyszedł, nic ci nie chciał dać.
Życzenie.
Nieprawda, no!
Prawda?
Wszystko ja, jak zawsze.
Zjedz, Karzełku, dobra jest. osiemnaste urodziny kończysz dzisiaj.
Dać ci nożyk, pokroić ci torta?
Kawałeczek sobie wejdę.
I wyjdź, wyjdź mi stąd.
No nie!
O, nie trzeba.
Zobacz, jak Karzełek je.
To może łyżeczkę ci da.
Weź tutaj przybliżenie zrób.
Maciek, cześć! Cześć Maciek!
Cześć, cześć. Życzenie mam co teraz pomyśleć?
No, pomyśl sobie.
Pomyśl sobie, co byś chciał? Co byś chciał?
Jeszcze kawałeczek wejdę, tak powoli będę kroczki robił. Nie widzi.
Co pomyślałeś?
Co byś chciał?
Nie powiem ci.
Dawaj, mów.
Chyba że kupujesz.
Mogę kupić.
Samochód, ale taki prawdziwy. Ten to...
No to masz samochód, zaraz będziemy testować.
Ale ten jest... <clears throat> Ten jest taki przejściowy.
osiemnaste urodziny masz, samochód się należy, tak?
Dlaczego on tu jest w środku?
A zwierzę.
Właśnie pra...
Wyjdź stąd!
No nie, proszę, ja sobie usiądę, nie będę się odzywał.
Dobra, możemy iść pojeździć?
Idziemy jeździć.
To jedziemy, jedziemy.
E, przejdź sobie przez balkon na górę, tak?
No dobra.
Tam na górze i też jest balkon, będziesz nas nagrywał. Patrz, patrz.
Dobra.
Tutaj, zobacz, przechodzisz sobie, wspinasz się tędy i jesteś na górze.
No ale jak?
No jak no?
Jakoś tak? Jak?
Tak, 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 tak. My będziemy teraz bawić się samochodem na górze.
No nie, proszę, proszę. To chociaż żeby powietrze miał, powietrze! No nie. Ale jak ja mam tu wejść? Nie wiem, spróbuję, ale wysoko, Jezu. Spróbuję, spróbuję jakoś wejść. Dobra. To się udało. Tam są. Tu jest klamka? Nie ma. Tu jest, tu jest, tu jest. Panie Kruszwil, tylko spokojnie, tylko spokojnie, panie Kruszwil.
Nagrywaj!
Mogę? Mogę?
Nie!
No.
Wyjdź! Nagrywaj!
Ale jak to?
O, ale świetna zabawka. Teraz tam nagrywaj!
Ale fajnie.
Tam!
Jak, jak, już, już biegnę, biegnę, biegnę. Już jestem.
O, zobacz, jak Karzełek się bawi. Jak się podoba zabaweczka? Ale ekstra, super!
Jest fajnie, bardzo fajnie. Zmyka.
osiemnaste urodziny!
Czekaj.
Gdzie?
Chyba.
Won!
Ej, możesz na dwór wyjechać też.
No, na dwór możesz, Karzełek!
Możesz tamtędy wyjechać, patrz.
Ale ekstra ma auto, słuchajcie.
Ej, patrz, tędy droga.
To były najlepiej wydane pieniądze w moim życiu. Ale ekstra, zobacz, Karzełek jedzie na dwór.
Dawaj, tam wyjedzie, dawaj tu.
Idź go nagrywać tam,
Idź
No
no, rafę.
nagrywaj.
już, już, już.
Super. Nagrywaj.
Nagrywam, nagrywam, panie Kruszwil.
A w ogóle chyba tobie jest za ciepło, oddawaj bluzę.
No nie, ja nie mam koszulki.
Za ciepło ci.
Nie mam koszulki, panie Kruszwil.
Patrz na karła tutaj!
Mam poprosić kogoś o pomoc? Ty!
Nie, nie.
Ej, olejnik, zobacz, jemu chyba jest za ciepło, niech oddaje bluzę.
Ale ja nie mam koszulki.
Dawaj bluzę, bo to jeszcze firmowa bluza, dawaj, bo to firmowa,
Nie mam, nie mam, ale
Dawaj, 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 dawaj,
firmowa bluza.
nie mam koszulki.
dawaj bluzę, dawaj bluzę.
Firmowa bluza, dawaj ją.
No nie mam, nie.
Dobra, ściągaj to raz.
Nie mam. A, a.
Ściągaj to.
Ale ja nie mam koszulki!
Dawaj spodnie też.
Nie, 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 olej!
Za ciepło ci jest, dawaj spodnie, dawaj spodnie, dawaj. No dawaj te spodnie, bo zaraz na YouTube współpracę.
Tomek, Tomek, na pomoc!
Dawaj spodnie, dawaj te spodnie.
Na pomoc!
Dawaj.
Masz oddać spodnie.
Ściągaj.
Nie, nie, tylko spodnie mi zostawcie!
Za ciepło ci jest.
Dobra, masz spodnie. Nagrywaj.
Dobrze, przepraszam, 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 przepraszam.
Za ciepło ci chyba.
Ty, stary, bo bateria padła.
Próbuję się im postawić. Tomek, oddawaj bluzę raz, raz, raz!
Spokój się, niepotrzebne.
Oddaj bluzę raz, raz!
Puść to. Dobra, stój, dam ci.
Nie, nie, nie wyrzucaj, nie wyrzucaj bluzy, Tomek, Tomek, dawaj ją, panie Kruszwil.
Dobra.
Nagrywaj wszystko, tak?
Dobrze, dobrze.
Możesz wejść.
Dziękuję.
Rozładował.
Ale zimno.
Rozładował się samochodzik.
To ja na razie położę kamerę i się ubiorę, ubiorę się.
Ojejku, to co, może teraz mamy sobie urodzinowych piosenek?
Jakie są?
Sto lat, sto lat, niech
Zamknij się!
Ciebie nie chcę słuchać.
żyje, żyje nam. Karzeł!
Co, ciebie nie?
To nie.
Nie umiesz śpiewać.
Dobra, tak więc za chwilę robimy ciąg dalszy urodzin. Najlepsze urodziny w twoim życiu.
Rozładował się.
Trzymaj ka kapcie
Najlepsza,
Karzeł,
urodzinowe.
osiemnasta.
Karzeł, to ode mnie, to ode mnie,
A ty
O, ale tak
proszę.
miałeś nagrywać chyba.
To ode mnie, proszę.
Prezent?
Tak, weź sobie.
A dużo kosztuje?
Tak, bardzo.
Bardzo dużo.
Dobra, to biorę.
O ciebie, kurwa, to moja poduszka.
Nie, pan, kłamie pan!
Jak to?
Zostawcie mnie już!
Marek, pilnuj nasze chaty.
No pilnuję, pilnuję.
No pa, nasze poduszki.
To ode mnie było, Maciek. To twoje, to już twoje, to moje było.
Ja klapki też mam. Co jeszcze mi dacie?
O, to dużo masz niezłe.
Ojciec, a ty co masz dla Karzełka?
Ja mam dla niego, ale ja tylko kasę.
Zobacz, jaki prezent od ojca dostanie.
Ile byś chciał? Tylko nie za dużo, bo ty zawsze...
Ile wlezie?
Ile wlezie, tak?
Ile uniosę?
Dobra, masz, czekaj, tylko sobie trochę wezmę.
A ja też mogę...
Nie, dla ciebie pięćdziesiąt euro.
Chodź.
Nie, nic nie dam ci, nie.
Nie, no
Nie, nie, no co.
Masz nic koła euro, tylko masz się kupić, ubrać dobrze.
proszę. No ja też.
Policz tylko, czy jest wszystko.
Ja też.
Sprawdzam, czy na pewno jest.
Zgadza się? Jest pięć tysięcy?
Poczekaj.
Widzisz, dostałeś od ojca dwadzieścia tysięcy złotych na urodziny.
Hmm.
To co, Karzełek? Dalej robimy twoje urodziny. Wyjdź.
No nie.
Daj mu chociaż dwa tysiące euro. Ja mu dałem pięć.
Ale przecież dałem mu, dałem mu.
Ja mu dałem myśl na kamerze nakręcony.
To ja mu dałem.
Dawaj dwójkę euro.
Dawaj.
Nie,
Wyjdź stąd! W
Wyskakuj!
nie.
tej chwili!
No panie
No to dawaj wynocha, no.
Co? Każdy
Kruszwil.
Się mnie nauczy.
coś dał, a ty co?
A ty nic.
No, chamie to.
Dziadu jeden. No.
Już.
Odlicz mu od wypłaty.
No nie, tylko nie
Marek!
O właśnie, z
wypł-
Właśnie!
wypłaty, z
wypłaty nie
Od wypłaty mu odlicz.
wypłaty.
dotykaj, panie Kruszwil.
Masz nagrywać.
Dobrze. Oni jak z...
A czemu nie ma talerzyku? Halo?
No jak mamy jeść?
Gdzie talerze?
No właśnie.
Jak, ale podać mam? Już idę podać.
Nie, masz...
Wyjdź, wyjdź, wyjdź,
Wyjdź, ej, ej.
No ale czemu?
wyjdź, wyjdź, wyjdź. Ja się pytam, dlaczego tutaj nie ma
Na balkon.
Nie.
przygotowanych talerzyków,
Ale...
Ty, co jest grane?
tak? Czemu nie ma przygotowanych?
To ja pierdzielę, ale to się...
Nie, karzeł, karzeł!
O nie!
Panie
A nie,
Dobrze,
Kruszwil!
dobrze, tak dobrze tak ci.
dobrze, dobrze, Karzeł!
Ubrudził kamerę całą!
No, bardzo dobrze. Teraz to jest dobrze, tak.
Całą twarz mam. Nie Kruszwil!
Wynocha stąd teraz.
Ka karzeł!
Weź takiego brudasa. Idź stąd w ogóle, przez balkon.
No ale jak znowu?
Przez balkon wynocha.
Jak przez balkon?
Karzeł, Maciek, wracaj.
Chodź, Maciek, która wypadł w ogóle, ty brudasie.
Biłeś!
Wiesz, co by się wstydź.
Wykąp się tam.
No ale jak? No jak mam się wykąpać? <laughs> Jak zawsze. Ubrudzony tortem, tutaj na tym w ogóle leci to ze mnie całą twarz ubrudzoną. Jak to?
Dawaj tą kamerę.
Oddawaj.
No jak kamerę?
No.
Całą twarz mam
Tak
Na razie.
ubrudzoną.
więc w taki sposób wyglądałyby urodziny Karzełka.
No.
Mam nadzieję, że jesteś zadowolony.
Było fajnie, bardzo fajnie.
Ojciec.
Zostały jeszcze dwa torty.
Ojciec, zobacz, co tam się dzieje. On nie chce wyjść.
Jeszcze pajek oblizuje palce, bruda.
Nie no, przez balkon nie wychodzi. Przez balkon nie wychodzi.
Wyjdzie stąd czy nie?
Czekaj, dokończę tylko to.
Jak ja nienawidzę takich ludzi, ale no ktoś musi nagrywać te filmy, akurat to jest tania siła robocza. Ojciec, w ogóle, powiem ci ciekawostkę, wiesz ile on bierze za dzień? Za dzień, dwanaście godzin.
No myślę, że pięćset sześć złotych płaci. Czy ile?
pięćset sześćdziesiąt.
A ile?
pięćdziesiąt.
Poważnie?
No.
No a jak?
Naprawdę?
Bez umowy, bez niczego.
Łe, no to za pięćdziesiąt to może go puść. Zobacz jakie to... Powa...
On je, on je torta z podłogi.
To jest świr.
Nie, no co za brudas, nie, no nie.
To jest świr w ogóle.
Dobra, <laughs> może rzeczywiście powinniśmy być dobrzy dla takich ludzi w taki, w taki dzień.
Za pięćdziesiąt złotych, tak, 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 tak.
Nie, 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 nie wpuszczamy go, nie ma opcji.
Z okazji urodzin Karła. Tak więc to by było na tyle w tym filmie.
Puszczamy go?
No tak.
Dobra.
A jeżeli jutro chcecie zobaczyć film, w którym Karzełek przez cały dzień jeździ i nie wychodzi z samochodziku, który dzisiaj dostał, to zostawcie tutaj cały dzień.
Cały dzień? Dobra.
Zostawcie tutaj, ile ty masz latek?
osiemnaście.
osiemnaście tysięcy łapek w górę, czyli bez problemu po dwudziestu minutach od opublikowania tego filmu myślę, że będzie osiemnaście tysięcy łapek i jutro o godzinie piętnastej trzydzieści zobaczycie filmik, w którym Karzełek jeździ samochodzikiem.